Cześć, jest dzisiaj z nami Xiaomi Redmi Note dziewięć S. Jeżeli ktoś jest zainteresowany tym, jak tego telefonu używało mi się przez jakieś dwa, ostatnie trzy może tygodnie, zapraszam do oglądania. Telefon nie jest super drogi, ale nie jest też super tani i ma sporą konkurencję, między innymi w stajni Xiaomi. Wersja, którą mam tutaj w ręku, cztery sześćdziesiąt cztery, kosztuje tysiąc dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Jest wersja sześć sto dwadzieścia osiem i ona kosztuje tysiąc sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Przelećmy sobie szybko po tym telefonie i zobaczmy, co mamy w środku i czy opłaca się go kupować za takie pieniądze, czy też może nie. Urządzenie jest duże, no ale taka jest linia Note, w związku z czym tutaj nie będziemy narzekać. Ekran ma przekątną sześć sześćdziesiąt siedem cala. No i skoro smartfon jest duży, no to taka sama jest jego waga, to jest dwieście dziewięć gram. Szkło Gorilla Glass z przodu i z tyłu, więc za to plus, ale jak widzicie tutaj z tyłu zbiera się na nim mnóstwo odcisków palców, w związku z czym albo przecieramy go cały czas, na przykład w koszulkę, o, już jest czysty, albo pakujemy go w etui, które tutaj mamy w środku w pudełku, przeźroczyste. Na prawym boku czytnik linii papilarnych i od razu zobaczmy, jak on sobie działa. Działa nieźle. Może nie jest najszybszym czytnikiem linii papilarnych, jaki znam, ale też nie jest jakoś specjalnie wolny. Alternatywnie mamy rozpoznawanie twarzy. Jeszcze raz. O. No i działa to, jak widzicie, nie najgorzej. Natomiast zastrzeżenia, jakie mam, e, zastrzeżenie w zasadzie, jakie mam, jest jedno. Ten czytnik linii papilarnych położony jest dosyć wysoko. W związku z czym, ponieważ sam telefon jest duży, więc osoby z mniejszymi rękoma mogą mieć problemy z dosięgnięciem. Zobaczcie, ja tak trzymam ten telefon i tutaj ledwo sięgam do tego czytnika, więc muszę sobie poprawiać chwyt. No jak ktoś ma mniejsze ręce, bo ja mam dosyć duże ręce, no to ma z tym problem. Gdyby to wszystko było przesunięte troszeczkę niżej, byłoby zdecydowanie wygodniej. Dioda podczerwieni, slot na dwie karty SIM plus dodatkową kartę pamięci, co przy sześćdziesięciu czterech gigabajtach pamięci wbudowanej jest wskazane i bardzo fajnie. Mini jack, U S B C i głośnik. O głośniku za chwileczkę, bo jeszcze tutaj powiemy sobie o tyle. Te aparaty wystają dosyć dużo ponad powierzchnię. No i teraz tak, można lubić takie rozwiązanie, można go nie lubić. Ja akurat lubię takie kwadraty, dlatego że przynajmniej jak telefon położę tak, to on mi się na boki nie chyboce. On leży spokojnie, więc jak dla mnie ok, ale są też tacy, którzy takiego rozwiązania nie lubią i którym to się nie podoba. Ok, to teraz szybciutko jak ten telefon gra.
Głośnik jeden, więc łatwo go przysłonić, ale dźwięk nie jest zły. No i tak to wygląda. Natomiast na słuchawkach, no to na słuchawkach Bluetooth nie macie equalizera, natomiast equalizer działa na słuchawkach na kabelku i ten telefon gra przyzwoicie. Ani nie jakoś super dobrze, ani nie jakoś super źle, ale spokojnie na rowerze w komunikacji miejskiej posłuchacie sobie radia albo muzyki i będziecie zadowoleni. Przód. I P S w tej cenie AMOLED trudno, trzysta dziewięćdziesiąt pięć P P I, Full H D plus. No i to jest ekran naprawdę dobrej jakości, tutaj na niego nie będę narzekał. Zadziwiająco nawet muszę powiedzieć, że w pełnym słońcu też nieźle na tym ekranie wszystko widziałem, więc tu jest w porządku. No i jest przyklejona, nie wiem czy widać, czy złapie się ostrość, jest złapana ostrość. Jest przyklejona tutaj od razu na ekran na dzień dobry folia, folia ochronna. Ja tej folii nie zdejmowałem, nawet w momencie, kiedy używałem gestów, to zupełnie ta folia mi nie przeszkadzała. No i tutaj macie kamerkę do selfie schowaną w takim otworku na środku. Rzeczą, która jest w tym telefonie i za którą należy się duży plus, chociaż oczywiście teraz tego nie będzie widać, bo akurat nie mam żadnego powiadomienia, jest dioda powiadomień, która... A nie, widać. O, widzicie? Nie, nie widzicie, bo to jest pyłek. No więc ta dioda powiadomień jest ukryta tutaj na górze w maskownicy, ona jest biała, miga delikatnie, no ale i tak fajnie, że jest. Dawno, dawno nie widziałem diody powiadomień, ponieważ ekran jest I P S-owski, w związku z czym nie ma żadnego Always on Display. Dobra, jeszcze jedna rzecz. Ekran jest odświeżany w sześćdziesięciu, a nie dziewięćdziesięciu hercach, tak ostatnio popularnych. Jak ten telefon działa? siedemset dwadzieścia G Snapdragon w środku, cztery gigabajty do pomocy RAMu. Wynik w Antutu benchmark dwieście pięćdziesiąt tysięcy punktów, w związku z czym ani nie za dużo, ani nie za mało. Generalnie taki wynik pozwalałby sądzić, że telefon będzie działał sprawnie i płynnie. Natomiast rzeczywistość skrzeczy i niestety rzeczywiście ten telefon nie działa wcale tak fajnie. Ten telefon dosyć często się zacina, ten telefon dosyć wolno wczytuje aplikacje, ten telefon nie jest po prostu płynny. No i to jest duża wada, tak? Inne telefony z tym Snapdragonem działają dużo, dużo lepiej, natomiast tam RAMu mamy zdecydowanie więcej, tutaj cztery, tam mamy na przykład osiem gigabajtów, ostatnio w Realme sześć Pro, które, który testowałem, tutaj gdzieś możecie to zobaczyć. No i tamten telefon działał świetnie, ten telefon świetnie niestety nie działa. Szkoda, naprawdę duża szkoda, coś tutaj poszło nie tak.
Teraz tak, G P S działa za to bardzo dobrze, Snap, w związku z czym żadnych problemów nie mamy. Pojeździłem troszeczkę z tym telefonem i wszystko jest ok. Natomiast skoro już mówimy o wadach, największa jak dla mnie wada tego telefonu to jest brak N F C. Nie mam zielonego pojęcia, dlaczego akurat w tym modelu producent pożałował na N F C. W modelu droższym z tej serii i w modelu tańszym N F C jest, natomiast tutaj N F C nie ma, w związku z czym zbliżeniowo nie zapłacicie. Szkoda. Teraz tak, Android dziesięć, nakładka M I U I jedenaście, to czego można się spodziewać, czyli mnóstwo możliwości różnych ustawień, prywatna strefa, ciemny motyw, no wszystko generalnie to, co powinno być, to tutaj jest. Najciekawsza rzecz, jaką znalazłem, to jest e, możliwość czyszczenia głośnika mocnym trzydziestosekundowym dźwiękiem. Coś takiego w ustawieniach e, tutaj mamy, natomiast cała reszta jest zupełnie przewidywalna. Zdjęcia. Cztery oczka z tyłu, ale tak naprawdę to dwa. Podstawowy czterdzieści osiem megapikseli, światło jeden siedem, autofokus i szeroki kąt osiem megapikseli. Obiektyw makro pięć megapikseli i czwarte oczko dwa megapikselowe do pomiaru głębi. Z przodu mamy szesnaście megapikseli. Jak to wszystko robi zdjęcia, bo jak dobrze wiecie, nie liczby świadczą o tym, jak ten telefon robi zdjęcia. Generalnie do zdjęć nie mam żadnego zarzutu, tak? Te zdjęcia mi się naprawdę podobają. Myślałem, że będzie gorzej, a wcale nie jest gorzej, jest dobrze. Jest fajny tryb portretowy, jest rozmycie tła. Kolory są naprawdę ładne. Gdzie tutaj mamy coś, no zobaczcie na przykład takie zdjęcia. Za chwileczkę jeszcze Wam pokażę. Szczegółowość jest naprawdę fajna. Naturalne rozmycie tła też jest niezłe. Więc na zdjęcia w tym przedziale cenowym narzekać nie będę. Tryb nocny też nie jest zły, nie jest jakiś tam rewelacyjny, no ale też bym powiedział, że jest adekwatny do tego, co musimy zapłacić za ten telefon. Filmy cztery K i tam się wszystko trzęsie. Full H D jest już elektroniczna stabilizacja obrazu i zdecydowanie Full H D jest moim zdaniem lepsze.
jeden, dwa, trzy, próba mikrofonu. Muszę iść szybko, żeby mnie coś nie przejechało. O, ten pan dokładniej, ale przeżyłem. Tak zbiera mikrofon. Tak wygląda stabilizacja. Wideo to jest w tym momencie Full H D, trzydzieści klatek na sekundę. Mamy możliwość nagrania tak samo wideo w cztery K. A to będę ja pod światło, to może się przestawię. Tak może troszeczkę lepiej. To jest Full H D, trzydzieści klatek na sekundę, jest jeszcze H D, nie mamy cztery K w kamerce do selfie. A i co? I to by było na tyle, tak? Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia.
Co nam jeszcze zostało? Bateria. Duży telefon, więc na szczęście duża bateria, ponad pięć tysięcy miliamperogodzin, co starcza nam na dwa, niektórym starczy na trzy dni używania, niektórzy jak przycisną ten telefon, to i w dzień go wyładują, ale tutaj naprawdę trzeba się starać i na przykład grać cały czas w jakąś wymagającą grę. Także na baterię w tym telefonie narzekać nie będę. Czyli w sumie, co ja sobie myślę o tym telefonie? Ten telefon jest wyjątkowo, jak na Xiaomi, nierówny. Redmi osiem Pro, dobrze mówię? Tak, Redmi osiem Pro kosztuje mniej więcej tyle samo, może stówkę taniej. Tam nie ma Snapa, tylko jest procesor Mediateka, ale moim zdaniem tamten telefon działa dużo, dużo lepiej od tamtego telefonu. Jeżeli ja miałbym inwestować, jeżeli ja miałbym wchodzić w jakiś biznes Xiaomi, to raczej kupiłbym tamten telefon, zwłaszcza że tam mamy N F C, ja używam N F C. Zdjęcia też są na jakimś tam zbliżonym poziomie, ciężko mi powiedzieć, które lepsze, które gorsze w tym momencie, jak nie mam tamtego telefonu w ręce, ale generalnie tamten telefon wydaje mi się zdecydowanie bardziej opłacalny i tego Mediateka w tamtym telefonie zupełnie bym się nie bał. Natomiast tutaj zdecydowanie coś poszło nie tak. Nie wiem, czy producent będzie w stanie to poprawić aktualizacjami, czy nie. Natomiast do działania tego telefonu mam największe zastrzeżenie. O, i to by było na tyle. Dzięki wielkie za oglądanie i co? I do następnego smartfona. Na razie, hej, cześć.